No, no to już gotowy w takim razie na P G A. Czas wyruszać, jeszcze tylko dorzucić ładowarkę i możemy jechać.
Two hours later.
Siemanko, e, jesteśmy już w Poznaniu i przez jesteśmy mam na myśli ja oraz Paruwa Bongo. O tak, to w drugą stronę jeszcze machnąłem. Paruwa Bongo. Idziemy w tym momencie na targi, w sensie ja idę, bo jestem zajebisty, idę na V I P Day, a Bongo będzie sobie łaził po Poznaniu jak jakiś plebs.
Bo mi nie kupił.
Do zobaczenia na miejscu. No dobra. Są targi. My, by, Bonguś myślał, że wejdzie bez biletu, ale się okazuje, że słuchajcie, stoją. Więc się nie uda. No co za zrobić? Wchodzę sam. Udało się wejść, udało się pozbyć Bonga. Możemy iść się bawić. Okej, to nie było tam. <laughs> Przegonili mnie, jest, poszedłem do innego budynku. Jest co robić, słuchajcie. Ej, w ogóle, słuchajcie, Nexos mnie okłamał. Powiedział, że będą składać plecaki na wejściu, nie wziąłem żadnej flaszki ze sobą. <sighs> Jak ja będę ludzi poznawał? Dobra, jesteśmy przy pawilonie numer pięć. Sklep z gadżetami i artefaktami. Strefa Tekken, re, strefa Radia S K. Tutaj widzę już jakieś pluszaki z daleka. Pójdziemy pooglądać. Masa kubków. Trzęsienie ziemi, to wszystko. Uff. Strefa symulatorów wyścigowych. O, jest licznik lajków. Kojarzę to. Jest również spora kolejka na ten symulator. Więc sobie raczej odpuścimy. Tutaj, słuchajcie, profesjonalne rozgrywki C S A. To się nazywa stream sniping. Ja to zaraz wyślę tej, na, na przeciwnej stronie. Kurde, słuchajcie, coś mi zaci-, zacięła kamera, nie mogę coś... Patrz, jakaś ściana, coś pięknego. Widzicie, tam jest jeszcze jedno stoisko ze słodyczami. Jest takie rozpikselowane trochę, bo to jest y, ten cukierek o smaku hentaja, więc nie, nie zobaczycie teraz niestety. Tutaj mamy sektor gastro. Nawet jeszcze nie wszedłem do środka do końca, a już pachnie tutaj jak diabli. No ale tak, jest duża różnica z tym, co kiedyś pokazywał bonkol z zeszłego roku. Jest znacznie więcej hal do, do odwiedzania, nie tylko dwie. Póki co zaczynam, ale widzę, że jest tego sporo. To akurat wchodzimy do... To jest, no to nie jest food court, to jest... No, załapaliśmy się na meczyk, słuchajcie. Tutaj w ogóle jeszcze wokół jest jeszcze jakaś kawka. Tu jest jakaś scena. Tu jest chyba coś z cosplayem z Ligi Legend. Tak, żeby wszyscy mieli pewność, cosplay to nie przyzwolenie. Nie dotykaj bez pytania. Okazuj drugiemu szacunek. Najpierw zapytaj, potem rób zdjęcie. Dobra, widzowie, to ile punktów kanału, żebym się wbił coś takiego? Właśnie zobaczyłem się z Ancymonem, sympatyczny człowiek bardzo.
W ogóle właśnie powiedziałem mu, że e, prawdopodobnie będzie tutaj na całej tej, e, całym tym przedsięwzięciu motyw, że będą zaczepiać ludzie, którzy, których nigdy nie widziałem na oczy, nie mam jak ich rozpoznać, ale oni mnie będą rozpoznawać. E, nie znaczy, że jestem taki do rozpoznania, ale wiecie, o co chodzi. Coś, czym się osobiście bardzo jaram, czyli drukarka trzy D MakerBot. Tutaj akcesoria też do zdejmowania druku, oczyszczania go i tak dalej. Fajna rzecz, naprawdę. Okej, wyszedłem z jakiejś sali i się zgubiłem. Przyślijcie posiłki. Dobra, znaleźliśmy miejsce na następnej hali. I e, no cóż, grają tutaj w golfa, słuchajcie.
Przypominamy, słuchajcie, że o godzinie piętnastej.
Rozumiemy się? O, wyścigi Paw Patrol. Czy coś takie inne Mario Kart? <laughs> Nie wiem. One Night Casino. Nie do końca wiem, na czym polega, ale widzę to jakieś koło z nagrodami. Ej, wiecie, że mam kiepską orientację w terenie, nie? Mam wrażenie, jakbym wszystko już zobaczył. Ale w sensie, że tam jakby chodzę po halach już po dwa razy. Ale z drugiej strony mam wrażenie, jakbym przynajmniej z dwóch hal jeszcze nie zobaczył. Tylko nie mogę ich znaleźć. Tutaj, słuchajcie, jest kolekcja różnego rodzaju mieczy. A to jakby ktoś potrzebował mieszać beton, to też jest coś dla niego. Raport początkowy. Minęło półtorej godziny targów. Obszedłem wszystko trzy cztery razy. Nie mam co robić. Nie chcę stąd pójść, zapłaciłem za to zbyt dużo. Jestem zajebisty, idę na V I P Day. Nie, ale tak na serio to faktycznie takie solo chodzenie. Nie ma tu zbyt wiele roboty. Jest, jest kilka fajnych stoisk, na przykład, no nie wiem, chętnie kupiłbym jakieś tam random box z Harry'ego Pottera dla Agnieszki, albo z Dragon Balla na przykład dla siebie, czy, czy może jakiegoś Pixel Boxa, które też tutaj właśnie się oferują i w ogóle. Tylko że rzecz w tym, że um, no nie chcę mi się później tego nosić ze sobą wszędzie, no nie? Wystarczająco mi, że mam plecak na plecach, więc to jest właśnie też takie, no wiecie, o co chodzi. Więc faktycznie następnym razem, jak będę przyjeżdżał na coś takiego, to trzeba ogarniać ludzi, konkretnie umawiać się, słuchajcie, na talk, na call, na meeting, żeby, żeby faktycznie tutaj więcej, no, więcej z tego wycisnąć, właśnie spotkać się z ludźmi i w ogóle. Fajnie jest pochodzić ogólnie, super sprawa, w sensie fajnie coś takiego zobaczyć, być otoczonym tym wszystkim, tym bardziej, że tak mówię, ja niezbyt po, po czymś takim chodziłem wcześniej. Ale no, Nuda po chwili. No co wam mogę powiedzieć? Nuda. Mam nadzieję, że zaraz jeszcze pospotykam parę osób, które mi groziły, że dzisiaj będą, także trzymajcie kciuki. Słuchajcie, udało się, spotkałem Sławy. Tak, czekajcie, czekaj, o tak, tak. Po kryjomu.
Zadowolony z tej kamerki?
Tak, zajebista, czekaj. Czekaj.
Też mam, też
Pierwszy raz w ogóle mam okazję jej użyć.
Tak?
To jest człowiek, który mi polecił tę kamerę. Przeproś.
Nie ma sprawy.
Dwa i pół roku mi zajęło, ale wreszcie poznałem Dawidka. <laughs> Cała ekipa tutaj jest. Się czają w tle. Mikołaj już wyczaił, że, <laughs> że nagrywam. Ogólnie bardzo sympatyczni ludzie. Słuchajcie, jest godzina... No co was będę pouczał, jakaś tam godzina jest. E... Ogólnie e... przeszedłem wszystko po dziesięć tysięcy razy, spotkałem mnóstwo wspaniałych ludzi. Zobaczyłem parę fajnych rzeczy, zagrałem bardzo fajne demo, które możecie zobaczyć na moich rolkach na Instagramie ogólnie. Polecam zwishlistować grę, bo wygląda bardzo, ale to bardzo ciekawie. E... Jeśli oczywiście lubicie turówki tego typu, naprawdę super gra. E, no i powoli się będę zbierał, powoli się będę zbierał do, do ludzi, e, którzy, którzy dzisiaj akurat nie weszli, ale baleją na mieście. Sobie łaził po Poznaniu jak jakiś plebs, więc zobaczymy, co będzie dalej. No ale tak, ja jeszcze się pobawię jutro, pobawię się pojutrze. Kto wie, może jeszcze jutro, jutro coś dodatkowo nagram, właśnie mam pewien pomysł. Zobaczymy. Tak czy inaczej, do zobaczenia, kochani. Cześć! Ogólnie sprawa wygląda tak, że będziemy chodzić dzisiaj po P G A i zadawać ludziom pytania z wiedzy ogólnej, z wielkiego quizu Magnusa. Tak to wygląda. I kto odpowie poprawnie, będzie mógł zaczerpnąć z mojej lamy. Słuchaj, pytanie z wiedzy ogólnej. Jakiego koloru jest ametyst?
Niebieski?
Otóż nie.
Ametyst jest, ja wiem, ale się śmieję, do nawiązania do starego mema.
Ametyst. Dobrze.
E, jest, e, ametyst jest dokładnie fioletowo z takim bialutkim e, wzorkiem a la marmurek.
Jak w sporcie nazywa się ułożenie rąk chroniące przed ciosem przeciwnika?
Blok?
Powiedz mi, z jakiego języka pochodzi słowo orszak?
Nordycki jakiś.
Jak nazywa się główna tętnica organizmu?
Aorta?
Brawo, tak, aorta, możesz zaczerpnąć z lamy, proszę bardzo. Powiedz mi, jakiego koloru według powiedzenia są okulary optymisty?
Fioletowy.
Jak nazywa się ostatnia litera alfabetu greckiego?
Omega.
Tak, jest to omega, brawo. Jak nazywa się wąska szklana rurka służąca do odmierzania niewielkich ilości cieczy?
Pipeta.
Brawo, jest to pipeta. Jak z języka francuskiego nazywa się nadzienie do pierogów lub naleśników?
Farsz.
Tak, jest to farsz, brawo, możesz zaczerpnąć z lamy. Jakie drzewo przedstawia korzenie rodzinne człowieka?
Dąb.
Jak nazywają się jadalne liście cebuli?
E, szczypior.
Dobrze, brawo. Powiedz mi, kształt jakiej figury geometrycznej ma wielka li- grecka litera delta?
Trójkąt.
Tak, brawo, jest to trójkąt. Gotowa?
Nie.
<laughs> Pytanie numer jeden. Na jakie wrota gapi się przysłowiowe ciele?
Na wrota Boże!
Ile miesięcy zaczyna się na literę L?
Trzy.
Brawo, tak, trzy. Jak nazywa się wędzony ser owczy produkowany w Tatrach?
Eee, ser z Podlaski.
Dokończ przysłowie. Przyganiał kocioł garnkowi.
Yy, zombie, zombie, zombie.
Jak nazywa się półpiętro, wydzielona górna część wysokiego pomieszczenia?
Antresola?
Brawo, tak, jest antresola. Co jest parą do krzyżyka w prostej grze ulicznej?
E, kółko?
Tak, oczywiście, kółko i krzyżyk. Co w dawnych czasach znaczyło rzucenie rękawicy?
Rzucenie wyzwania.
Na pojedynek, tak, dokładnie.
Dziękuję, a to czekaj, czekaj, dziecko.
Jestem już wreszcie w domu. Mogłem wreszcie sobie troszeczkę odpocząć ogólnie. To był bardzo ciekawy weekend. Naprawdę spotkałem wielu fenomenalnych ludzi. Um, ale tak, ale jakby <laughs> baterie socjalne muszą się ponownie naładować. Tak czy inaczej, dziękuję wam wszystkim za to, że mogłem was zobaczyć, że mogłem was wreszcie wyściskać i w ogóle świetnie się bawiłem i mam nadzieję powtórzyć to w przyszłym roku. No i cóż, dzięki. Zostawcie suba, lajka, cokolwiek tam macie ochotę i w ogóle. I do zobaczenia następnym razem. Siema.